Cześć widzowie, z tej strony Imbira, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a to jest coś niespodziewanego, to jest Hello Neighbor, dobra, okej, Hello Neighbor, ale to nie jest, i to nie jest alfa czwarta, tylko pełna wersja jedynki, widzowie, więc no dajcie łapę w górę i suba i komentarz, czy chcecie więcej Hello Neighbor, więc gramy, nowa gra. Tak. Zobaczymy, co tam się kryje na, naszego Johna. John! Ciekawe, co się kryje u Johna, widzowie. John pewnie będzie zadowolony, że do niego przyszliśmy w odwiedziny. Chyba to będzie się bardzo długo ładowało. Ale, ale naprawdę to był taki długi loading time. Ja pierniczę, widzowie. Dobra, w tym czasie was poinformuję. A, albo nie. Akt pierwszy. Czyli teraz ta gra jest podzielona na akty? Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, nieważne. Biegnie jakiś chapak. Za piłką. Kolorową piłką. Kolorowe kredki. No i kopnął ją. Hmm. Ej, fajny wstęp, że teraz my. Jo, ale ja wysoko skaczę. Jak Superman. Jestem Supermanem teraz. Nazywajcie mnie Imbirowy Man. Imbirman. Imbirman. Ale to ma bardzo dobrą grafikę. Nie powiem. Dobra. <gasps> Jakieś krzyki u sąsiadów. Cóż oni tam robią? <laughs> Ja pierniczę. Ej, trochę zlagowało. Ron tam podchodzi jak, jak naprawdę dzieciak. Ale on ma ma bardzo mały dom w tym akcie jakby. Piwnicę zamyka. Czerwoną kłódkę. Czyli nie będziemy musieli szukać po domu jednego katorgi. Ej, nie mogę, nie mogę uciec, no. Czy ty mnie, ty też mnie zamkniesz? Okej. Dał tutaj klucz, ma fajne rękawiczki do Tak, wzdechnął. Dobra. Czerwone okno. Dziura w dachu. To jest bardzo coś podejrzane. Ty co ja mam tu robić? Ty co ja mam tu robić? <gasps> Sąsiadrix! To jest mój dom? Mogę tu wejść? Mogę wejść do innego domu, swojego domu. W Alfie nie mogłem. Mogę się schować do szafy? Nie, nie mogę, szkoda. Dobra, mamy tutaj dom. Mogę wziąć... Dobra, muszę sobie widzowie się z tym wszystkim... O, mogę wybijać szybę. To wiem, co zrobię. Patrzcie, ten typowy sta... No. Patrzcie. Typowy stary przed telewizorem. Typowy stary... Patrz, czekaj. O, jest. Typowy stary przed telewizorem. Ja pierdzielę, ty, ty bajki, wnuczek, oglądasz ciągle. Psz. Koniec bajek. Koniec bajek. Nie ma już więcej bajek. Nie ma bajek. A! Ice. Dobra, nieważne. Jeśli co, mogę coś znaleźć na dół może? It's my room? Dobra, to jest satysfakcjonujące. Dobra, pokój rodziców chyba. Będzie mi wkurzało tylko to. Wcale rodzice się nie zdenerwują, co nie? Co nie, widzowie? Wcale by się nie zdenerwowali. Wezmę książkę, idę się uczyć. No, znów. Nie chcę. Adam ma już sto dwa metry. Ja wybiłem szybę. Dobra, idziemy do sąsiada. Co on tutaj ma? Ma jak... Ładne kwiatki. U, u. Gonisz już mnie? Niegrzeczny! Niegrzeczny sąsiada, sąsiadrix. Co to jest? Uuu, zjebka. Co on we mnie rzuca? A, jakieś... Skąd się to szafę? I co? Nie znajdziesz mnie, lamusie. Znajdziesz mnie. Kurde, złapał mnie. Dziadyga jeden. Dziady, no straszne.
Dziada, co tam jest? Mogę tam pójść? <gasps> To jest ta piłka! Mam tą piłkę. Dam sąsiadowi piłkę w prezencie, bo za niedługo święta. Widzowie. Jak macie pomysł na jakiś świąteczny odcinek, to napiszcie w komentarzach. Co to jest? Drabina. A nie, to półka. A gdyby się tu tak, tak wspiąć, tutaj, pyk, tutaj i tutaj tak wejść, tutaj wejść, przeskoczyć tu, wziąć coś, na przykład piłkę, wybić okno i się dostać na górę? Nie teraz! Sąsiadrix. Bądź grzeczny. Ale chyba coś będę było do pocodziennia się. Tak mi się coś zdaje. Kopię te krzesła tam! Patrzcie, chodzimy tu. O, i jesteśmy tu. Wybiłem sobie tutaj. I jesteśmy na górze! To jest wielki postęp. Mogę tu wejść? Co, co to w ogóle jest? No kurde. No, niebieski pokój, ale nie można tu wejść. To nic nie robi. To? Co to otworzyło? Boję się, że mnie zauważy. Mamy tutaj takie rzeczy. Dobra. Dlaczego ja ciągle odkrywam jakieś rzeczy? Stanąłem tylko sobie tu. Tutaj stanąłem. Spadł obraz. No i jest ten przepis przejście. Ja nie wiem, o co tu chodzi sobie. Ja za szybko to robię. Wal przez okno. Może wejść? To jest koronka. Fajny zabaw. Fajne to są przedmioty. Mam glue. Zrobię przeszkodę do przejścia do mnie. Nie będzie mógł tu wejść. Dobra, tutaj mogę wejść? Oczywiście, że nie. Co to? A, to jest ten czerwony klucz. To jest ten czerwony klucz, widzowie, ale to jest krzesło, no. Wiecie, jaka irytacja. Co to jest? Klucz jakiś kwadratowy, dziwny jakiś.
Ucieczka przez okno! Ty, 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 ty. Dobra, mogę to otworzyć. Go ogoń! Wybił se okno w chacie! Fajnie! Fajnie! Fajnie, gościu, fajnie! Jeszcze se... Pewnego dnia to wysadzisz swój dom! Wysadzisz go. Kompletnie. No, jeszcze świeć, świeć. Otwarty bagażnik, tam coś było. Nie widziałem jeszcze co. To sobie damy. To jest teraz moje auto, nie chcę. Zacznijmy. John, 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 o, John, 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 przestań. Jeszcze sobie wejdzie przez okno. Co? Magnes. Wow. Mam magnes. A co z tego magnesu? Jaka ładna animacja. Widzowie. Co on tu zrobił? A co? Co tam jest? Śmieję się z czegoś. Śmieję się z czegoś. A gdybym tutaj dał te kartony? Nie wiem, czy ja dobrze myślę. Pewnie tak. Bo ja naprawdę... Gdzie? Co to jest? Kurde, no jest! Dziad. Ej, jakby ty jego A Je... C I, znaczy... A I, jakby jego A I był na takim poziomie, że on by tutaj na mnie poczekał i biegł w tamtą stronę, ta, gdzie ja, no to, to ja bym tego nie przeszedł, ale widzowie, jesteśmy w tropie, jesteśmy widzowie w tropie. O, tu co? No. Impreza! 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 Im... Impreza! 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 Dobra, widzowie. Dobra, dobra. Kto tutaj jest chętny do magazynowania? Włączysz to? Jest, prysznic. Co to jest? Woda. Mogę...
Mogę tu napełnić? I mogę sikać! Kibelka, ale kibelka sisiamy. Napełnię się, napełnię. O! I do kibelka sisiamy. Sisiamy do kibelka, grzecznie widzowie. I sisiamy! Si no, sisiałem się. Albo zrobię coś innego. Czy on jest na ogrodzie? Powiedzcie, że nie. Wytrych. I łom. Gdy pasuje tutaj? No. To nie ma sensu! Czy to jest łom? To jest... Teraz przylewie. Łódka. Jest tutaj na razie schowałem. Mam wytrych. Czy to podziała? On to usłyszał. Na bank. Mam klucz. Francuski. Upadł. Ja się lepiej schowam do szafy. Mam klucz francuski. Czy to będzie działać? No i działa elegancko. To chyba już nie będzie potrzebne. Jesteśmy w pokoju. No, jesteśmy w... O.
No i tutaj są zabawki. Wow, zabawki. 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 Mam czerwony klucz. On tu może wejść? Aha. Tego wcześniej chyba nie było. Mogę wejść do jego domu?
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личитец. Сегодня растует оредичная зыбов.
Weszłem do piwnicy, widzowie. W szesnaście minut. O kurde, zaraz będzie creepy. Już wiem, dlaczego musieliśmy się ciągle dodać, dostać do piwnicy, widzowie. Nasz sąsiad powinien iść do więzienia za trzymanie atomówki w domu. Proszę. Wejść. No, ja myślę, ja nie mogę. Widzowie, ja dlaczego ciągle ja otwieram coś, robię? Na szybko myśl. Co to jest? Ktoś tu śpi? Okruszki, jedzenie, zupki chińskie. To miał fajne. Kola, ja nie mogę świ... To gdzie on szczał? No właśnie. Ja się boję, że coś mi tu wyskoczy. To jest, to jest tak strasznie. Prądu nie chcę wyłączać. Czy... Z... Co jest zamknięte oczywiście. Siema Maciek! Widzowie Maćka dodali do gry? Siema. Maciek, trzymaj się. Spiderman. Więcej Maćków. Więcej Maćków. Siema Maciek. Na co się patrzysz? O, dzięki. Mogę to otworzyć? No, chyba nie będzie. Nie. Chyba nie będzie tak łatwo. Cegły? Jak ja mam tu wejść? Może tak, że... Nie. Myślałem, że będzie można wejść na krzesło i... Ej, ale mam teraz pomysł, widzowie.
Czekajcie. Jakby. Nie. To się, to jest zbyt piękne. Nie. Ja. Nie, widzowie, ja to zrobię. Ja się nie poddaję. Jakbym teraz mógł wejść. Dobra, widzowie, poczekajcie. Widzowie, się cały trzęsę od tej gry. Kurde. Kurde, widzowie, nie, inaczej to użyję. Chodzi mi o to, że ja to... A może krzesło podziała? No nie, tak samo. On tu jest? On tu może wejść? Ja będę kombinował, widzowie. Czekajcie, widzowie. Co? On tu jest? Ja! Aha, widzowie. On tu jest? Co, widzowie? Nie, widzowie, jak on tu jest? Jak? Dlaczego on tu jest? Jezus! Nie! Widzowie, ja miałem taki plan, ale Wins... Ja nie mogę. Bo mi nie da tego przejść. To jest problem.
Widzowie. Co ty ro... Kurde. Widzowie, my tego nie przejdziemy. Dobra, widzowie. A, ja, ja się nie spodziewałem, że się podda. Ale widzowie, ja was żegnam. Tego nie przejdę. Widzowie, my chyba żadnej części Hello Neighbor nie przejdziemy. Ale fajna gra. Ja, ja, ja tego nie przejdę już, jak jest sąsiad. To jest beznadziejne. To nie ma sensu. Sobie, ja was żegnam. Ja was żegnam. Papa.